Siemanko kochani. Dzisiaj idę wypróbować cewkę i idę tam, gdzie siekierkę znalazłem. Może będzie można wejść. Zobaczymy. Mam nadzieję, że trochę wody zeszło. Może coś fajnego wyjdzie. Miejsce znacie z tego filmu, gdzie tą siekierkę znalazłem. No i zobaczymy. Może dzisiaj też coś fajnego wpadnie. To do pierwszego dołka. Hejka. A już jestem na miejscu. Woda trochę zeszła, ale zapadam się. Nie wiem, jak tam dalej będzie. No zobaczymy. Jest bardzo miękko, ale wody już jest coraz mniej. Zobaczymy, może da rady dużo pochodzić. Do pierwszego dołu. Kurde, powiem wam, tu mam 88 sygnał, ale strasznie miękko jest. Strasznie miękko jest. Kurczę. Normalnie się zapadam. Już wykopałem. Zobaczymy. Oj. Polmosik. Nakrętka. No idziemy dalej. Tu mam 70 sygnał. Kurczę. Ale bagno. Ja pierdzielę. O. Kurde, zapadam się. To jeszcze za wcześnie tutaj chodzić, ale no chyba kulka od muszkietu.
Nie, to nie jest kurde kulka. Guzik. Guzik kontuszowy. O. Łóżko jest. A jedna znajdka już jest. Idziemy dalej. Kurczę. Matka czy co to jest? Zielona patynka wystaje. Nie, to jest guziczek. Kurde, ładny guziczek. Łóżko urwane. Ale zielona patynka. Znowu guziczek. Kurde, dzisiaj guziczkowa będzie. I to ładny taki. No i nic, idziemy dalej. Tu mam 52, 54. Wykopałem to już, czy jeszcze jest w dołku? Kurczę, to co za dziwy. Jest sygnał, później kopię, nie ma sygnału. Coś okrągłego. Ale maciupkie. Może możliwe, że podkładka jakaś. Przylepiło się do szpadla. Jakiś badziew. Jakiś badziew. Cienki, cienki aluminium. Idziemy dalej. 85, znowu taki ładny. Kurczę, tu jest kurczę dużo gruzu jakiegoś, czerwonej cegły.
Czyżby tu jakiś dom kiedyś stał? A, niestety. Kawałek czegoś. Jakiegoś kabla. Jakiegoś kabla kawałek, ale tu jest bardzo dużo pokruszonych cegieł. Być może coś tu stało kiedyś. Tu mam znowu 71 sygnał. Kurde. A, pierdziele. Już wyszło. Co tu jest? O. Pocisk ołowiany. Broni czarnoprochowej. Jedziemy dalej. Tu też mam ładny sygnałek. Czyżby moneta? Chyba tak. Chyba moneta, ale kurczę, zgon. Jakiś zgon. Nic nie widać. Jeden. A, to jest chyba jeden fenik. Ta. Jakiś jeden fenik. Ale czy to będzie cesarstwo, czy to będzie... Chyba tak. Albo Adolfik jakiś. Nic nie widać. No nic, idziemy dalej. Pierwsza monetka jest już. 60, 63.
O kurde. O! Nie weszło. Oj, chyba monetka. Chyba monetka. O kurde. I to grubo. Jest srebrna monetka. Co to będzie? Co to będzie? Kurczę, nie za bardzo widać. Ale cieniuteńka. A, kurde, jakiś solidus? Jakiś solid chyba. A idzie rok odczytać? Nie, chyba nie. O, fajnie, kurde. Cieszę się, kurde. Ale cieniutkie to jest. Bardzo cienkie. Kurde. C, A? Nie wiem. Może jakiś solid, kurde. No nic, idziemy dalej, kurde. Dużo śmieci jest, dużo, naprawdę. Dużo jest blaszek jakiś. I ta cewka jak uderza gdzieś w te źdźbła od kukurydzy, to się wzbudza. Muszę cały czas na dół jechać z ustawieniami, bo strasznie czuła jest. Idziemy dalej. Kawałeczek dalej. Zobaczcie, kurczę. Zobaczcie. A i jest pierścioneczek. Kurde, oczka nie ma. Oczka nie ma. Jakaś miedziucha. Odpustowej czy co to?
Chyba. No nic. Idziemy dalej. Idę w stronę samochodu. Jeszcze mam tam za 200 metrów. Coś będzie to. Się włączę. Tutaj zobaczcie, co to będzie. Guzik chyba. Guzik to jest? Czy to jakaś kurde... Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. O kurde. I to jaki fajny. Zaraz włączę się, tylko wyczyszczę. Kurczę, jaka fajna znajdka. Kurde, orejek. Ale czy to był guzik, czy to co było dziś przy czymś dziwne taki trochę. Ale fajna znajdka, kurczę. Bardzo fajne. Z tej strony jest jakiś ślad. Będę musiał to jakoś, kurde, oczyścić. Może i to jest guzik. No fajne. A idziemy dalej. Tu mam też głośny sygnał. Chuj, jak dzwoni. Oj, dzwoni, dzwoni. O, jakaś rura. A nie, to jest łuska. Łuska 20, chyba 2 mm. Nic, idziemy dalej. Teraz wyszła kawałek klamki starej. No nic, idziemy dalej. Kurde, teraz taki młot wyskoczył. Widać, że to stare jest. Nic, idziemy dalej. Kurde, masakra. Nie idzie iść. Zapada się. Ale ciężko. Kurde, prawie po kolana. Tu mamy sygnał.
A, niebieski kapsel. I teraz wyszła następny pocisk. Ale nie było ała. Ktoś zgubił. Idziemy dalej. Już blisko samochodu jestem. Zobaczymy. No ja już skończyłem. Kurczę, nogi bolą, jak nie wiem, po tym bagnie chodzić. No za 3 godzinki. A 3 godzinki może z hakiem. No ale to jest jeszcze za wcześnie tam chodzić. Jak się zapada, kurczę, powyżej kostek i szpadla nie idzie wyciągnąć z assa, to musi podeschnąć, dopiero można to będzie całe splądrować. No i tutaj z tych znajdek ten guziczek, to jest chyba guziczek. Tak mi się wydaje. Ale szkoda, że jest taki tutaj pordzewiały. Ale ładny, ładny był kiedyś. No tutaj kontuszowy guziczek. Dzisiaj guziczkowo. 3 guziczki. Ten jest ładny, tylko uszko zerwane. Ładna patynka zielona. Może być dosyć stary. No i ten pierścioneczek odpustowy jakiś chyba. Jeden Adolfik. A słabo widać, już prawie nic nie wiem. Dwa pociski ołowiane, czarnoprochowe broni. No i ten solidzik. Kurczę. Cięcie. Tak to wygląda. Nie wiem, czy to widać dobrze. Z tej strony i z tej strony. Nie wiem, tę kamerę ciężko ustawić. Ale cóż, trochę pochodziłem. Zobaczymy, kiedy następny raz pójdę.
No cóż, pamiętajcie o subskrybowaniu, o komentarzach. Już niedługo tysiączek, konkursik będzie. Jeszcze chyba 100 zostało subskrypcji. No, myślę, że za rok będzie już 1000. No nic, do następnego. Ach, jeszcze to mi się kurczę połamało. Musiałem to nosić w ręku albo w kieszeni. Rzuciłem na ten i pękło. Nic, będę musiał nowe zamówić. No a cepka, no nie jest ciężka, nie jest. I idzie jakoś ją ogarnąć. I tylko, że jest bardzo czuła. Każde uderzenie o ziemię wzbudza się. HF-ka tego nie miała. No to nad tą trzeba trochę popracować. Ciężar jest no w miarę. Czuć więcej, że się macha, ale nie jest tragicznie. No dobra, to do następnego. Trzymajcie się. Pozdro.